A co jeśli najbardziej intymna i osobista noc w waszym życiu, noc poślubna, nie odbywałaby się sam na sam z ukochaną osobą, ale w ogromnym pomieszczeniu pełnym innych par małżeńskich, które nie tylko obserwują, ale i udzielają rad? A gdyby tuż pod waszym łóżkiem całą noc czuwała starsza krewna, głośno komentując każdy wasz ruch i dając wskazówki panu młodemu, jeśli ten jej zdaniem sobie nie radzi? Brzmi jak scenariusz z filmu dla dorosłych o bardzo specyficznej fabule, ale dla niektórych ludów to wielowiekowa tradycja, a to dopiero początek. Jeszcze nawet nie doszliśmy do rytuału, w którym pan młody, zanim dotknie swojej narzeczonej, musi udowodnić swoją męską sprawność w łóżku z jej rodzoną ciotką. Tak, nie przesłyszeliście się. Ciotka panny młodej osobiście przeprowadza jazdę próbną przyszłego męża swojej siostrzenicy. Z kolei w innej kulturze udowodnienie dziewictwa staje się publicznym widowiskiem, podczas którego zakrwawione prześcieradło wystawia się na widok publiczny niczym najważniejsze trofeum. Dzisiaj wyruszymy w podróż po najbardziej skrytych zakątkach kontynentu afrykańskiego, aby odkryć szokujące, dziwne i czasem przerażające zwyczaje związane z nocą poślubną. To świat, w którym to, co intymne, staje się publiczne, a święty akt miłości zamienia się w egzamin pod ścisłym nadzorem. Zostańcie z nami do samego końca, ponieważ ostatnia tradycja, o której opowiemy, sprawi, że na nowo spojrzycie na granice tego, co dozwolone i zrozumiecie, że najbardziej niewiarygodne rytuały są praktykowane do dziś. Zacznijmy od pytania, które nurtuje każdą młodą parę przed najważniejszym krokiem. Jak poradzić sobie z nerwami i skrępowaniem? We współczesnym świecie istnieją na to psychologowie, książki i rady przyjaciół. Ale w Afryce Północnej, u niezwykłego i dumnego ludu Berberów, czy też jak sami siebie nazywają Amazichów, znaleziono znacznie bardziej radykalny i ich zdaniem skuteczny sposób. Uroczystości weselne u Berberów to feeria barw, muzyki i tańców, które mogą trwać kilka dni. Ale kiedy świętowanie osiąga apogeum, a nowożeńcy, zmęczeni lecz szczęśliwi, w końcu przygotowują się do spędzenia czasu sam na sam, czeka ich niespodzianka. Odprowadza się ich nie do przytulnego, osobnego pokoju, ale do ogromnego pomieszczenia przypominającego wspólny namiot lub sypialnię, gdzie ulokowały się już dziesiątki innych osób. To nie są goście, którzy nie znaleźli sobie miejsca na nocleg. To inne pary małżeńskie, zarówno młode, jak i te, które przeżyły ze sobą wiele dziesięcioleci.
Rozmiary sypialni nie są przypadkowe. Jest specjalnie zaprojektowana, aby pomieścić całą społeczność. Cel tego, na pierwszy rzut oka absurdalnego zwyczaju, jest niezwykle prosty i pragmatyczny. Uważa się, że świeżo upieczeni mąż i żona, zwłaszcza jeśli są bardzo młodzi i niedoświadczeni, odczuwają ogromny stres, wstyd, a nawet szok psychiczny. Po prostu nie wiedzą, co robić i jak się zachować. I tu z pomocą przychodzi zbiorowe doświadczenie. Starsze i mądrzejsze pary swoją obecnością tworzą atmosferę spokoju i normalności. Nie wpatrują się w młodych, nie wprawiają ich w zakłopotanie, ale zajmują się swoimi sprawami, cicho rozmawiają, tworząc tło, które przekształca przerażającą tajemnicę w naturalną część życia. Nowożeńcy, widząc, że nie są sami, że wokół nich są takie same pary jak oni, przestają czuć się jak pod mikroskopem. Strach znika, ustępując miejsca ciekawości i pewności siebie. Starsze pokolenie może szeptem udzielić taktownej rady, podpowiedzieć, jak najlepiej okazać czułość, jak nawzajem się uspokoić. To swego rodzaju zbiorowe warsztaty odbywające się w czasie rzeczywistym. Praktyka pokazała, że ta metoda jest naprawdę skuteczna. Młodzi ludzie nie tylko pozbywają się kompleksów, ale także zdobywają bezcenną wiedzę na temat małżeńskiej bliskości, która jest przekazywana nie przez suche instrukcje, ale przez żywy przykład i atmosferę wspólnoty. W ten sposób noc poślubna przestaje być próbą sił, a staje się harmonijnym wstępem do życia rodzinnego, w którym nie ma miejsca na wstyd i strach, a jest tylko wsparcie, mądrość przodków i miłość. Ale o ile u Berberów wsparcie ma charakter raczej pasywny i atmosferyczny, o tyle w innych częściach Afryki przygotowanie do najważniejszego wydarzenia w życiu dziewczyny przekształca się w prawdziwy proces edukacyjny, znacznie bardziej ustrukturyzowany i intensywny. Przenieśmy się bardziej na południe, do Zambii. Tutaj do kwestii przygotowania panny młodej podchodzi się z akademicką powagą. Na kilka tygodni przed ślubem dla młodej dziewczyny rozpoczyna się specjalny okres znany jako shizungu. To starożytny obrzęd inicjacji, niedostępny dla męskich oczu, podczas którego narzeczona jest przygotowywana do wszystkich aspektów życia małżeńskiego. Kluczową rolę odgrywają w nim nie tylko jej przyjaciółki, ale także starsze, szanowane kobiety ze społeczności, nazywane banalangizi. To nie są zwykłe spotkania przyjacielskie z dziewczęcymi sekretami.
To pełnoprawne kursy, na których przyszłą żonę uczy się wszystkiego. Program nauczania jest niezwykle bogaty. Dziewczynie opowiada się nie tylko o tym, jak prawidłowo zachowywać się w łóżku, aby sprawić przyjemność mężowi i samej ją odczuwać. Udziela się jej lekcji gotowania, prowadzenia domu, uczy się, jak łagodzić konflikty rodzinne, jak okazywać szacunek mężowi i jego krewnym, a nawet jak wychowywać przyszłe dzieci. Nauczanie sztuki miłosnej zajmuje centralne miejsce. Wykorzystuje się do tego nie tylko słowa, ale także specjalne symboliczne przedmioty zwane busa-busa. Mogą to być gliniane figurki ozdobione wzorami, które przedstawiają różne pozycje i aspekty intymnej bliskości. Starsze kobiety, używając tych figurek, obrazowo i bez skrępowania wyjaśniają wszystkie subtelności fizycznego zjednoczenia. Towarzyszą temu specjalne pieśni i tańce, z których każdy ruch niesie ukryte znaczenie i uczy dziewczynę, jak być pełną gracji, uwodzicielską i pewną siebie. Uważa się, że kobieta nie powinna być bierną uczestniczką, ale aktywną partnerką, która wie, jak rozpalić namiętność i podtrzymywać ogień w domowym ognisku przez całe życie. Po ukończeniu tak intensywnych warsztatów panna młoda jest uważana za w pełni gotową do małżeństwa, ale na tym udział społeczności się nie kończy. Następnego ranka po nocy poślubnej do młodej żony przychodzą te same alangizi i szczegółowo wypytują, jak wszystko przebiegło. To nie jest próżna ciekawość. Dla mentorek ważne jest, aby upewnić się, że ich lekcje przyniosły skutek, że dziewczyna potrafiła zastosować całą zdobytą wiedzę w praktyce i że początek życia rodzinnego został pomyślnie zapoczątkowany. Jeśli pojawiły się jakieś trudności, natychmiast udzielają dodatkowych rad. Takie podejście gwarantuje, że żadna dziewczyna nie zostaje sama ze swoimi lękami i niewiedzą. W Zambii wierzy się, że szczęśliwe małżeństwo to nie loteria, ale wynik starannego przygotowania i wspólnych wysiłków całej społeczności. Ale co jeśli to przygotowanie i kontrola wchodzą na zupełnie nowy, czasem szokujący poziom, gdzie w najbardziej intymnym procesie biorą udział nie tylko mentorki, ale najbliżsi krewni? Przygotujcie się, bo teraz zagłębimy się w prawdziwie oszałamiające zwyczaje, w których granica między pomocą a wtargnięciem w życie prywatne staje się niebezpiecznie cienka. Przenosimy się na wschodnie wybrzeże Afryki, na ziemię ludu Suahili, a konkretnie do Kenii. Tutaj uroczystości weselne są równie huczne i liczne, ale kiedy nadchodzi noc i nowożeńcy w końcu udają się do swojej sypialni, czeka na nich niewidzialny, a raczej niesłyszalny gość. W przeciwieństwie do Berberów, tutaj nie przychodzą inne pary, ale jedna ze starszych krewnych panny młodej, najczęściej jej ciotka lub nawet matka, ma pełne prawo, a nawet obowiązek być obecna przy pierwszym akcie małżeńskim.
I robi to w najbardziej nieoczekiwany sposób. Dosłownie wchodzi pod łóżko nowożeńców. Jej celem jest nie tylko upewnienie się, że małżeństwo zostało skonsumowane, ale także kontrolowanie całego procesu od początku do końca. Wyobraźcie sobie ten surrealistyczny obraz. Dwoje młodych ludzi próbuje poznać się nawzajem w najbardziej ekscytującym momencie swojego życia, a spod łóżka dobiega głos, który daje instrukcje, rady i komentarze. Jeśli panu młodemu coś nie wychodzi z powodu zdenerwowania lub braku doświadczenia, natychmiast otrzymuje porcję wskazówek od kobiety, którą być może widzi drugi raz w życiu. Nie tak, nie tak, spróbuj inaczej, bądź delikatniejszy. Takie uwagi mogą dobiegać spod łóżka w najmniej odpowiednim momencie. Skupienie się w takiej atmosferze jest, delikatnie mówiąc, trudne dla młodego mężczyzny. Staje się to prawdziwym testem jego męskiego ego i opanowania. Niemniej jednak, z punktu widzenia tradycji, ta kobieta zwana Somo lub Kungwi pełni niezwykle ważną misję. Jest mentorką, gwarantką tego, że wszystko przebiegnie prawidłowo i bezboleśnie dla jej siostrzenicy lub córki. Jej rady, choć wydają się niestosowne, mogą być naprawdę pomocne dla niedoświadczonej pary. Ale na tym jej misja się nie kończy. Nad ranem, gdy wszystko jest już za nimi, ta sama krewna, nie pytając o zgodę nowożeńców, wychodzi do pozostałych członków rodziny i z dumą oraz w najdrobniejszych szczegółach opowiada wszystkim zebranym, jak minęła noc. Opowie, czy pan młody był zręczny i czuły, jak zachowywała się panna młoda i, co najważniejsze, czy była niewinna. W małej wiosce, gdzie wszyscy się znają, takie poranne raporty natychmiast stają się sprawą publiczną. Każda niezręczność lub niepowodzenie młodego męża staje się tematem plotek, które będą go prześladować przez długi czas. To najwyższy stopień upublicznienia, kiedy to, co najbardziej intymne, jest wystawiane na widok i dyskusję publiczną. Ale jeśli myślicie, że kontrola ze strony krewnej pod łóżkiem to szczyt ingerencji, przygotujcie się na prawdziwy wstrząs. Przenosimy się do sąsiedniej Ugandy, do plemienia Banyankole. Tutaj noc poślubna również odbywa się pod kontrolą, ale kontrola ta ma znacznie bardziej aktywny i z naszego punktu widzenia absolutnie niewyobrażalny charakter. Zanim pan młody otrzyma prawo, choćby dotknąć swojej młodej żony, musi zdać najważniejszy egzamin w swoim życiu. A egzamin ten przeprowadzi nie kto inny, jak rodzona ciotka panny młodej. Tak, dobrze zrozumieliście. Pan młody jest zobowiązany do odbycia stosunku intymnego z ciotką swojej przyszłej żony. Ważne jest, aby zrozumieć, że w kontekście kultury Banyankole nie jest to postrzegane jako zdrada czy coś występnego. To święty rytuał, wielowiekowa tradycja.
Która ma bardzo jasne uzasadnienie. Starsza krewna, doświadczona i mądra kobieta bierze na siebie odpowiedzialność, aby osobiście sprawdzić męską siłę i sprawność pana młodego. Musi się upewnić, że jest on fizycznie zdolny do wypełniania obowiązków małżeńskich, że jest zdrowy i silny, a co za tym idzie, będzie w stanie zapewnić przedłużenie rodu. Dla społeczności, w której narodziny dzieci są gwarancją przetrwania i pomyślności, jest to kwestia najwyższej wagi. Ale na tym test się nie kończy. W niektórych wariantach tego zwyczaju ciotka sprawdza również swoją siostrzenicę, aby upewnić się co do jej dziewictwa, zanim przekaże ją przyszłemu mężowi. W ten sposób występuje jako gwarantka czystości, zdatności obojga nowożeńców. Po pomyślnym przejściu testu ciotka przeprowadza z siostrzenicą poufną rozmowę. Szczegółowo opowiada jej o panu młodym, o jego zaletach i wadach w łóżku, udziela ostatnich wskazówek i rad. I dopiero gdy udzieli swojego błogosławieństwa, młoda para w końcu otrzymuje prawo do bycia sam na sam, już bez żadnych świadków i kontrolerów. Dla nas brzmi to dziko, ale dla Banyankole był to sprawdzony przez wieki sposób na uniknięcie rozczarowań w małżeństwie i zagwarantowanie zdrowego potomstwa. Podczas gdy w jednych kulturach sprawdzanie pana młodego i panny młodej odbywa się za zamkniętymi drzwiami, nawet z udziałem osób trzecich, w innych dowód czystości panny młodej staje się prawdziwym publicznym przedstawieniem, gdzie nie ma miejsca na domysły, a są tylko niepodważalne fakty przedstawione do sądu całej społeczności. Przenieśmy się na północ kontynentu, do Egiptu. Tutaj, zwłaszcza w konserwatywnych społeczeństwach wiejskich, dziewictwo panny młodej to nie tylko jej osobista cnota, to honor całej jej rodziny. A dowód tego honoru musi być niepodważalny i publiczny. W dniu ślubu, po wszystkich oficjalnych ceremoniach, do domu panny młodej, gdzie zebrali się najbliżsi krewni, przede wszystkim ze strony pana młodego, przychodzi specjalna kobieta. Najczęściej jest to miejscowa akuszerka lub znachorka nazywana Daja. Atmosfera w pokoju staje się niezwykle napięta, ponieważ na szali leży reputacja całego rodu. Daja przynosi ze sobą kawałek białego płótna. Następnie na oczach wszystkich obecnych kobiet owija to płótno wokół palca i przeprowadza procedurę, która ma potwierdzić niewinność dziewczyny. Jest to bezpośredni fizyczny akt, którego celem jest uzyskanie dowodu kropli krwi na białym płótnie.
Po tej bolesnej i upokarzającej dla dziewczyny procedurze płótno ze szkarłatnymi plamami jest uroczyście pokazywane wszystkim zebranym, w tym panu młodemu i jego ojcu. Jeśli wynik jest pozytywny, w pokoju wybuchają radosne okrzyki, gratulacje i pieśni. Rodzina panny młodej z dumą przyjmuje pochwały, ponieważ wychowali godną córkę. Zakrwawione płótno staje się symbolem ich honoru, ale jeśli z jakiegoś powodu krwi nie ma, czy to z powodu cech fizjologicznych dziewczyny, czy w wyniku wcześniejszych kontaktów, wybucha straszny skandal. To niezmywalna hańba dla całej rodziny panny młodej. Ślub może zostać natychmiast unieważniony, a przyszłość dziewczyny na zawsze zniszczona. Podobna demonstracja dowodu niewinności jest charakterystyczna nie tylko dla Egiptu. Podobne tradycje istniały i wciąż istnieją w różnych zakątkach świata, od Bliskiego Wschodu po niektóre regiony Azji, a w przeszłości nawet Europy. To okrutne przypomnienie o tym, jak ogromną, czasem fatalną wartość niektóre kultury przywiązują do kobiecej cnoty. Ale jeśli egipski rytuał wydaje się wam szczytem dosłowności i okrucieństwa, to w Republice Południowej Afryki u dumnego ludu Zulusów znaleziono sposób weryfikacji, który jest wpleciony w samo świętowanie i na pierwszy rzut oka wygląda jak część porywającego tańca. U Zulusów, ludu o bogatej historii wojennej i barwnej kulturze, wesele to wielkie wydarzenie wypełnione muzyką, pieśniami i rytualnymi tańcami, które opowiadają historię ich przodków. I właśnie podczas jednego z takich tańców odbywa się owa weryfikacja. Panna młoda, ubrana w tradycyjny strój, który może składać się z krótkiej spódniczki z koralików zwanej isigege, wychodzi na środek kręgu, tańczy, demonstrując swoją grację, siłę i gotowość do bycia żoną. W pewnym momencie, przy ogłuszającym rytmie bębnów i śpiewie chóru, wykonuje gwałtowny akrobatyczny ruch. Wysoko unosi nogę niemal do głowy i na chwilę zastyga w tej pozie. W tym samym momencie jedna ze starszych i najbardziej szanowanych krewnych pana młodego, która celowo stoi w pobliżu, uważnie zagląda pod spódniczkę panny młodej. Nie ma w tym nic niestosownego ani lubieżnego. To część rytuału. Doświadczona kobieta dokonuje oględzin. Uważa się, że na podstawie wyglądu zewnętrznych narządów płciowych może bezbłędnie określić, czy dziewczyna jest dziewicą. To wiedza oparta nie na medycynie naukowej, ale na wielowiekowych obserwacjach i ludowych wierzeniach, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Jeśli wszystko jest w porządku, kobieta ledwo zauważalnym skinieniem głowy lub znakiem daje do zrozumienia rodzinie pana młodego, że panna młoda jest czysta. Świętowanie trwa z nową siłą i już nic nie może go zakłócić.
Przeszliśmy przez różnorodne, a czasem szokujące zwyczaje. Od Berberów, gdzie zbiorowe doświadczenie pomaga pokonać strach, przez przyspieszony kurs dla nowożeńców w Zambii, gdzie mądrość przekazywana jest przez przyjaciółki i mentorki. Zajrzeliśmy pod łóżko nowożeńców w Kenii i byliśmy świadkami najsurowszego egzaminu dla pana młodego w Ugandzie. Zobaczyliśmy, jak publicznie i czasem okrutnie udowadnia się niewinność w Egipcie i jak ta weryfikacja staje się częścią rytualnego tańca u Zulusów. Wszystkie te zwyczaje, bez względu na to, jak dziwne lub dzikie mogą nam się wydawać, nie są tylko zbiorem bezsensownych zasad. To złożone mechanizmy społeczne wypracowane przez wieki. Miały one na celu wzmocnienie społeczności, zapewnienie ciągłości rodu, przekazanie wiedzy od starszych do młodszych i zachowanie honoru rodziny w warunkach, w których każdy członek społeczeństwa był na widoku. Dzisiaj, pod wpływem globalizacji i zmieniającego się stylu życia, wiele z tych tradycji odchodzi w przeszłość lub utrzymuje się jedynie w najbardziej odległych wioskach. Ale pozostają one niezwykle ważną częścią dziedzictwa kulturowego, żywym przypomnieniem o tym, jak różnie ludzkość może postrzegać tak uniwersalne pojęcia jak miłość, małżeństwo i rodzina. Zmuszają nas do refleksji nad naszymi własnymi normami i do zrozumienia, że świat jest o wiele bardziej złożony i wielowymiarowy, niż jesteśmy skłonni sądzić. Jeśli ta podróż do świata ukrytych i zdumiewających tradycji była dla Was równie fascynująca co dla nas, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Przed Wami jeszcze mnóstwo niewiarygodnych historii i szokujących odkryć ze wszystkich zakątków planety. Kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić naszych nowych odcinków, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i podzielcie się w komentarzach, która z tych tradycji zaszokowała Was najbardziej. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam. Chciałbyś, abym przygotował szczegółowe zestawienie porównawcze tych rytuałów w formie tabeli?